A prze, przepraszam bardzo, co ty tutaj robisz? Nie powinieneś wykonywać tasków?
A nic, nic.
Eee, dobra, uciekam stąd. Maci, ty mnie teraz zastrzeliłeś, dawaj. Szybko. Żyjesz, Mary? E, dobra, uciekam do wentu. Teraz jestem duchem. O Jezu. Co się stało? Kurde, zabił mnie.
Dzieciaczki moje kochane.
Eee, co się dzieje? Muszę posłuchać tego zdrajcę. A! Wcisnę emergency. A no tak. Uuu, uuu. Maci, teraz odłóż tą. Teraz jestem kolor zielony.
Ja chcę... E, no tak. Ja mogę być...